Tutaj znowu kolejny wóz. Zobaczymy, bo on może będzie czyszczony. Bo ten już jest czyszczony, to ten myślę, że też.
A ten będzie czekał.
Ten brama się otworzy i wjedzie. To chodźmy, podejdziemy pod niego bliżej. Oby nie włączył tej opcji, bo mnie będzie brzuchu mnie burczał.
Nie, on nie włączy, nie.
No tak, ale to był właśnie ten jechał w Iławie.
Aha, tak to jest.
No, uwaga, czy nie włączy tego dziwnego?
Nie, nie, nie.
Bo on jak wjeżdża, no bo byli chyba w poważnej akcji.
Tak, pewnie tak. Tu masz, widzisz?
To był tu.
Blisko jedzie. Tutaj chodź.
No. Tu widzicie wus man. O, ten też ma. Wus man, Nowe Miasto Lubawskie. To była jakaś poważna akcja, może gdzieś zalało i musieli, pewnie jechali na akcję, bo dzisiaj są takie złe pogody. A ten ma na rolecie napisy. A patrzcie, drugi, w tym byłem, to jest ten najwyższy.
Tak.
A ten gaśniczy też będzie?
Nie, chyba nie.
A on... Ja nie zauważyłem, że jakiś tu miał wjeżdżać. Zobaczymy, czy będzie wjeżdżał następny. To zobaczymy, czy ten podnośnik będzie. Będzie tutaj do czyszczalni. Widzicie, jaka mi przygoda teraz z tych wozów? Tutaj jest wóz. Ten będzie chyba... To chodźmy tam. To chodźmy, bo jest otwarty garaż. Chodźmy, bo pewnie podnośnik będzie jechał tam. Tutaj widzicie bramę. Naprawdę ten bus pewnie będzie jechał do czyszczalni. Zobaczymy. No, nie zauważyłem, że garaż się otworzył. Jaka przygoda. Patrzcie.